Jest 12 marzec 2014 rok, miejscowość Mąkolno, góra, na której znajduje się kaplica pod wezwaniem świętego Antoniego. Byłem tutaj rok temu. Kaplica była w zupełnej ruinie. Obecnie trwają prace remontowe. W tej chwili pokazuję grupę remontową, która odnawia schody. Przywraca je do pierwotnego stanu. Dosyć strome schody pod górę prowadzące do tej kaplicy. Oto panowie, którzy się nieźle muszą natrudzić, ponieważ jest to, tak jak powiedziałem, dosyć stroma góra, ciężkie elementy kamienne, które trzeba dźwigać, ustawiać, przedtem przygotowywać odpowiednie miejsce, kopać, cementować, osadzać. No wszystkie te prace, które mają na celu, żeby te schody przywrócić do użytku. Teraz skieruję kamerę na kaplicę. Proszę, tutaj są już schody częściowo wyremontowane. Bardzo ładnie wyglądają. Część elementów jest oryginalna, użyta do rekonstrukcji tych schodów. I oto kaplica. Są już zrobione tynki, przykryta jest dachem, sygnaturka na wieży. Teraz będę wchodził do wnętrza tej kaplicy, żeby pokazać, jak ono wygląda częściowo po remoncie. Jest jeszcze mnóstwo pracy, żeby wykończyć tą kaplicę wewnątrz, zewnątrz i otoczenie, ale w porównaniu z tym, co było, jest ogromna różnica. Wnętrze tej kaplicy jest dosyć obszerne. To jest ołtarz główny. Tutaj na suficie kiedyś były dziury, deski pozrywane, wszystko wisiało, strach było wejść. W tej chwili już jest w takim stanie zrobione, że panowie, którzy tutaj remontują, twierdzą, że teraz bardzo szybko już pójdzie. Wszystkie te prace pójdą dużo szybciej z wykończeniem wnętrza. Prześliznę się kamerą po ścianach, żeby pokazać, jak ta kaplica wygląda wewnątrz. Na razie pokazuję górę.
Wejście i dół kaplicy. Jeszcze trzeba zrobić podłoże, ale już część, pewien etap prac przy podłożu jest zrobiony. To już pójdą teraz płytki i całe to wyposażenie, które będzie wykańczało podłogę. No oczywiście jeszcze tutaj będzie wystrój, ołtarz, ławki, no i wszystkie te sakralne sprawy, które w tej kaplicy będą i powinny się znajdować. Tutaj jest taki ganeczek przy wejściu. Troje łukowych drzwi, jak gdyby. To są środkowe od strony góry i boczne kolejne. Teraz przejdę się w koło, żeby pokazać, jak ta kaplica wygląda od strony zewnętrznej i piękne otoczenie tej kaplicy. Plac budowy, żwir, cement, maszyny, płytki i wszelki materiał niezbędny do prac remontowych. Zatrzymam się na miejscowości Złoty Stok. To jest kościół, właśnie go przybliżam. Nie sposób pokazać tego pięknego otoczenia. I właśnie to czynię. A tak wygląda dach. Jak już wspomniałem, dach był blaszany, porwany, były dziury. Ja myślałem, że to wszystko już runie, a jednak proboszcz tutejszej parafii, ksiądz Siemasz, wziął się ostro do pracy. No i jak widać, prace bardzo postępują. Wycięte są niepotrzebne drzewa, które tu zarastały tą piękną kaplicę. Zawsze lubię pokazywać otoczenie, przyrodę i z przyjemnością to czynię.
Takie widoki z tej górki się właśnie roztaczają, na której stoi kaplica Świętego Antoniego. Wkoło już tutaj jest taka dróżka wkoło kaplicy robiona. To jeszcze nie koniec. Teraz kaplica od tej strony, z której pokazywałem otoczenie. Przejdę się drogą wkoło. Szeroka dróżka. Film i zdjęcia, które dzisiaj wykonam, będą jakąś pamiątką, jak ta kaplica wyglądała kiedyś, jak wygląda dzisiaj i później już po zakończeniu remontu wszelkich prac związanych z otoczeniem będę chciał ponownie przyjechać, sfotografować, sfilmować i pokazać tą piękną kaplicę i to bardzo piękne miejsce. No, ogrom prac jeszcze tutaj przed panami. Kończę ten film, pokazując ekipę, która w tej chwili remontuje schody i po wykończeniu schodów panowie będą remontować wnętrze kaplicy, tak jak powiedzieli.